Hello everyone. Dzień dobry wszystkim, właściwie dobry wieczór. Pierwszy raz prowadzę w ogóle taką transmisję na Facebooku. Zawsze te transmisje były wykonywane na Instagramie, więc yy, myślę, że przeniosę yy, troszeczkę swojej audycje tutaj. Mało mnie widać, ze względu na to, że jestem ciemny. Cześć Kinga. E, więc tak mówię, spróbuję. Jakaś tam nowość jest na Facebooku, jednak bardziej skupiam się nie tyle na Facebooku, co myślę, że e, znaczy Facebooka, e, Instagram albo mi usuwano, albo nie też, e, albo ja usuwałem. Natomiast myślę, że e, face, poprzez Facebooka loguję się na wiele innych stron, więc Facebook jest taką moją główną domeną. Jestem... Cześć Tomek. Jestem, e, jestem na stałe, znaczy na stałe, funkcjonuję tak naprawdę teraz między Berlinem a Warszawą, ale docelowo moim miejscem jest Warszawa. No i tyle. Prowadzę normalne życie, pracuję, dorabiam sobie, studiuję. Obrałem drugi kierunek studiów, tyle że jest, są to studia w Poznaniu jako pedagogika na kierunku resocjalizacja. Dosyć dużo tych wszystkich informacji, które się jakoś tam zbiegły z czasem. Nowe projekty tatuażowe czekają mnie. Pierwszy jakby taki wykończeniowy jest osiemnastego grudnia. To wszystko też na Instastory będę jakby relacjonował, co będzie się działo. Będą dotatuowywane brwi, wąs, jak i również wewnętrzna strona e, dolnej wargi z tym takim znamiennym napisem fuck off. Natomiast e, skończone są projekty, skończone, znaczy projekty moich e, mandal są już skończone i od lutego rusza, od lutego rusza projekt właśnie białych mandal, które e, rozpocznę na dłoniach. E, które rozpocznę na dłoniach. Wejdą one również na stopy. No i teraz w tej chwili jest skaryfikacja robiona. Również jest dużo tego.